Ok, moi drodzy, nasze chipsy przebywały nieco dłużej niż zakładaliśmy. Tak naprawdę dzisiaj pierwszy raz robiliśmy z Ludmiłą eksperyment. Pokroiliśmy nasze buraki na troszeczkę grub, grubsze plasterki, co o, w konsekwencji czego nasze chipsy musiały być troszeczkę dłużej, dłużej opiekane. Ale wydaje mi się, że wyszło, wyszło naprawdę, naprawdę, fajnie, naprawdę fajnie. Moi drodzy, chipsy, chipsy z buraków bardzo zdrowe, bardzo łatwe do przygotowania. Chipsy, które ziemniaczane, które kupujemy. Pamiętajcie o jeszcze jednej rzeczy, której Wam nie powiedziałem wcześniej. W odróżnieniu od chipsów buraczanych, chipsy ziemniaczane podczas procesu ich produkcji wytwarzają się tak zwane tłuszcze trans. Są one bardzo szkodliwe dla naszego organizmu. Dlaczego? Dlatego, że chociażby z jednego, z jednego powodu obniżają w, w naszym organizmie poziom dobrego cholesterolu, czyli tak zwanego H D L, a powodują wzrost tego niekorzystnego cholesterolu, czyli L D L. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o chipsy, te, które kupujecie, kupujecie w sklepie, to mm, sól. W stu gramach, w stu gramach chipsów jest około dwóch gramów soli. Dzienne zapotrzebowanie naszego organizmu na sól to jest pięć gramów. Widzimy, jaka jest zależność? Jeżeli do tego dodamy fakt, że większość w polskich domach, zdecydowana większość, jeżeli chodzi o dietę, poziom soli to około piętnastu gramów, więc dostarczanie do naszego organizmu dodatkowych porcji soli naprawdę niekorzystnie wpływa na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie. Zbyt duża ilość soli powoduje gromadzenie, gromadzenie wody. Bardzo źle, bardzo źle też wpływa na nasz układ generalnie naczyniowo-sercowy, także powiem, powiem tak.
Każdy z nas wybiera, czy ma mniejszy bądź większy wpływ na to, co jemy. Wybierajcie produkty zdrowe. Raz na jakiś czas, ok, w porządku, natomiast najważniejsza jest świadomość tego, co jemy. Pamiętajcie, że jesteśmy tym, co spożywamy, tym, co jemy, tym, co pijemy. Okay? To wszystko. Życzę smacznego. Do zobaczenia pewnie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Na razie. Hej, pa, pa.